Cześć ziomeczki, na samym wstępie tak szybciutko chciałem wam przypomnieć, abyście zostawili łapkę w górę oraz subskrypcję na kanale, ponieważ ogromna część mojej widowni mnie nie subskrybuje, więc nie bądź jak ta część i troszeczkę zmniejsz te procenty. To tyle, zapraszam do oglądania. Dzień dobry ziomeczki, witam was bardzo, bardzo serdecznie w tak naprawdę dosyć eksperymentalnym odcinku. Mówiłem sobie, że nie, że całkowicie kończę z Robloxem, że robię, że tak stwierdzę, inne materiały po prostu z innych gier. Ale ze względu na to, że nie mam pomysłu za bardzo co szczerze nagrywać, to zdecydowałem się zrobić dzisiaj eksperymentalny odcinek. Jak dobrze wiecie, Roblox w ostatnich latach, dekadach, nie no, bardziej latach w sumie, się pozmieniał. Gry również się zmieniają. Dlatego przygotowałem sobie dzisiaj zestawienie trzech gier z mojego dzieciństwa. Wy mogliście mieć inne, ale ja wam pokażę gry z mojego dzieciństwa, może czyjeś to są. I po prostu zobaczymy sobie, jak bardzo te gry się zmieniły. Wziąłem sobie gry takie, w które ja faktycznie kiedyś grałem i po prostu zobaczymy, czy one się jakoś zmieniły. Szczerze nie wiem, czy ta seria wam przypadnie do gustu. W sensie seria, no to jest raczej jeden taki odcinek eksperymentalny, ale zobaczymy. Jeżeli chcecie więcej odcinków i macie również swoje takie gry z dzieciństwa, no to zostawcie komentarz na dole, ja z miłą chęcią sobie je sprawdzę, jeżeli faktycznie taki film wam przypadnie do gustu. Więc jak możecie zobaczyć tutaj na ekranie przede mną, pierwszą grą, jaką spróbujemy, pierwsza gra, którą sobie zobaczymy, która według mnie oraz tego, co inni ludzie mówią, się zmieniła naprawdę najbardziej, czyli Jailbreak. Tak naprawdę Jailbreak to jest taka jedna z pierwszych gier, w jaką faktycznie grałem tutaj na Robloxie, nie licząc oczywiście tych wszystkich starych tycoonów z swoimi super muzyczkami. Ale tycoony postanowiłem olać, ponieważ tycoony jednak troszeczkę by mogły przedłużyć ten filmik, jakbym tak wrócił do tej nostalgii. A tutaj po prostu sobie sprawdzimy, jak bardzo te gry się po prostu zmieniły, że tak stwierdzę, w swoim czasie. Okej, jest to mi się tu podoba ogólnie, że to jest. Tego kiedyś nie było, chociaż z drugiej strony co można tutaj zobaczyć. Okej, mogę być albo policjantem, albo kryminalem. Ja generalnie najczęściej grałem kryminalem, z tego co się orientuję. Więc sobie spróbuję po prostu kryminalem. Dlaczego ja nie mam ciuchów więziennych? Ale dobra, nie ma. Ta grafika trochę się też zmieniła, mi się wydaje. Ta grafika też jest zupełnie inna niż kiedyś. W ogóle to więzienie wygląda inaczej, no tego tutaj na pewno nie było. I ta gra jest też troszeczkę lepiej zoptymalizowana, troszeczkę lepiej mi chodzi na moim kompie. Nie wiem, czy to w ogóle widać na OBS-ie i ogólnie na Filmie, ale u mnie to inaczej wygląda. I momencik. Te kanały tak nie wyglądały. One na pewno tak nie wyglądały. Już ja nie wiem, gdzie ja tu mam iść. Co, mam tam na dół wskoczyć do ścieków? O, dobra, za tym gościem pójdę. Ten gościu mnie poprowadzi. A. Dobra, ja... Dobra, trochę się to faktycznie zmieniło. Okej. Ja myślałem, że ludzie blefują. Trochę przyciszyłem grę, bo gra mogła być troszeczkę za głośna. Przynajmniej no to liczę, że nie. Wow! Jezus, ta gra naprawdę jest głośna. Jesus, poczekajcie. Muszę przyciszyć. Okej, teraz gra powinna być troszeczkę cichsza. Nie potrzebuję przynajmniej aż tak głośnej gry, ponieważ to nie jest gra stricte na słuch. Okej, to się chyba tutaj wychodzi. Przynajmniej z tego co pamiętam, zawsze jakąś drabiną trzeba było iść do góry. A, jestem tu. Okej. Ale żadnego policjanta nie ma i tutaj się zawsze auto respiło. Dlaczego tu nie ma auta? Dobra, ale mam, że uciekłem. Dobra, chyba respić można. Co?
Hello, motherfucker.
Aha, o kurde, pies. Pies do mnie strzela. Zostaw mnie. Zostaw mnie. Panie policjancie, proszę mnie zostawić. Ja jestem tutaj grzecznym cywilem. Czy ja już mogę zrespić auto? Mogę. Ała, on do mnie strzela! Okej, uciekłem. Szczerze, dobrze, że można respić te auta. Jak tylko zobaczyłem tą ikonkę tutaj, to już mówię, oho, będzie dobrze. Nie pamiętam nawet, skąd ja mam tą Teslę. Ale ta Tesla to jest chyba najszybsze auto, jakie miałem. Co to tu stoi? Na pierwszy rzut oka centrum się za bardzo tutaj nie zmieniło. W sumie jest tak, jak było kiedyś. Oczywiście jubiler, którego nigdy nie potrafiłem obrabować, bo zawsze jak tutaj przychodziłem, tutaj trzeba było czekać na konkretny moment i to mnie troszeczkę denerwowało, dlatego ja zwykle tego jubilera po prostu nie rabowałem. Kurde, nie mamy karty, więc slipa i nie mamy żadnej broni. W sumie pierwsze co to wypadałoby pojechać po broń. O ty, ja mam ten! O kurde! O, nie starczy mi. Nie, o. Nie, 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 nie. O kurde. No to mamy po Tesli, że tak powiem. Ła! Aha, tu nie ma... O kurde, nie, bo ja pamiętam, kiedyś miałem taką taktykę, że jak mnie policja goniła i trochę uciekłem z widoku, to się chowałem w wodzie i po prostu czekałem. A, muszę czekać. Ale na szczęście tylko 3 sekundy. 1 sekunda. Dobra, jedziemy. Okej, szczerze wam powiem, faktycznie ta gra się trochę zmieniła. Mi tutaj bardziej chodzi o optymalizację, ale faktycznie w tych... No widać jednak, że ta gra jest troszeczkę inna. Tak, może ona się jakoś wewnętrznie, skryptowo jakoś zmieniła. No ale nie wiem. Gdzie są bronie? A tu, dobra. O, helikopter tu jest.
Zaraz pójdziemy, zobaczymy, czy ja mogę sobie ten helikopter wziąć. Czy ja mogę sobie ten helikopter wziąć na przykład. Dobra, pistolet, shotgun i ja chyba miałem jeszcze akacza dokładnie. I Uzi sobie też weźmiemy. Jak już brać wszystko, to brać wszystko. Czy mam bomby? A ja mam bomby. Biorę C4. Ten helikopter dalej tu leży. To jest najlepsze, że ja chyba sobie go ukradnę. I mogę. Czekaj, to jest zablokowane chyba, nie? Nie. Ty. <laughs> Komuś zwędziłem helikopter, ty! Okej, dobra, gites, mamy helikopter. Jest dobrze, mamy helikopter. Okej, co my tutaj możemy sobie porobić? Pierwsze co, zablokuję helikopter, nie będę jak ten gościu. Czekaj, co było takie łatwe do obrabowania? Mi się wydaje, że sklepy były najłatwiejsze, coś takie, wiecie, najszybszy zarobek. Z tego co wiem, coś jeszcze tam chyba można obrabować, ale nie orientuję się w tych nowych tych. Nie mamy karty i to jest problem. W sensie mamy broń, możemy szybko zabić jakiegoś policjanta i po... O. Dobra, może znajdę tego ciula, co mnie wcześniej strzelał i może sobie go zabijemy. Liczę. O, mam go. Co jest? Mi helikopter się zaczął dymić? Się słyszałem ten alarm taki dziwny. Co? Jakim cudem z takiego daleka mnie, kurde... No to fajnie. No to, ale mój helikopter tu zostanie. Chyba. No ale czy ja mogę już iść do tego więzienia, czy co? Bo tu stoję w miejscu. A, super. Chyba jesteśmy na tym samym serwerze, ale czy mój helikopter został? Nie, nie został. Ale dobra, czekaj. Była jakaś opcja, ała, aby się wspiąć tam do góry. I po prostu zdobyć helikopter. Bez, że tak stwierdzę... Czemu tutaj nie ma żadnego policjanta? A tam jest u góry. Panie policjancie, weź pan zeskocz, dobra? Do mnie, ja pana pobiję, dobra? Oj. No i kolega ginie. Kolega zginął. Cześć panowie policjanci, chcecie zejść na dół? Chyba nie chcecie. Chyba lecicie od nas. I nas zostawiacie. No kurczę. No to słabo. No i co? Aha, oni mają aż takie pole, żeby mnie aresztować? Ej, no nie, no co to jest? A czekajcie, ja sobie może szybko go chapnę. Ucieka mi, ucieka mi, ucieka mi, ale nie ucieknie. Pickpocket, pickpocket, szybciutko. Możliwe, że do więzienia trafię. Tutaj sobie wezmę. Pup. Okej, mam jego pistolet. Co to są za ruchy? Ale ja jestem drewnem w to, kurde. Kiedyś to ja naprawdę w to no life jem. Kiedyś byłem w to taki dobry. No niestety. Życie. Sprawdzimy sobie policjantów w sumie. Jestem ciekawy, czy coś w policjantach się zmieniło. I zrespiłem się w bazie wojskowej. Po prostu super.
O, miałem nadzieję, że ten myśliwiec jest z Afriką. Ale dobra, ten helikopter jest. No faktycznie, ale lekkie zmiany w mapie są. Sezon Ja pierdzielę, ile oni tych sezonów mają? Czekajcie, czy ja mogę wydostać jakiegoś więźnia? Tak po prostu. Będę z nim współpracować i kogoś wydostanę z więzienia. Jak ja mogę opuścić to? Czy mi znowu... Na szczęście OBS-a mi nie wywala bez internetu, więc to tyle dobrze. Dobra, to zrobimy to inaczej, ponieważ nie ma niestety tego fajnego helikopterka. Ej, ziomek, chodź. Juta, nie, nie, nie uciekaj, nie uciekaj, chodź do mnie. Co jest? Jakim cudem oni... A. O proszę, tego tu nie było. Proszę, bierz moją kartę. Bierz moją kartę. No bierz. No bierz, ja cię nie aresztuję. Już nie ma tego takiego zaufania, ale ten drugi by tu ciul właśnie przyszedł, okej. O, lul, cześć, lol, weź moją kartę. Lol, bierz moją kartę. Przejdźmy może do drugiej gry. To w sumie sobie szybko jeszcze sprawdzimy, jak kiedyś wyglądał Jailbreak. Co prawda nie ma za dużo ludzi akurat w tych grach i to w ogóle nie wiem, czy to jest gra, która powinna być. O mój Boże, tak to kiedyś wyglądało, tak! Tak to wyglądało. No, i o tym mówiłem, brak optymalizacji, trochę mi chrupie ta gra. O, jeszcze to takie te... No i kurde, no i to była gra. O, jeszcze helikopter, ja sobie szybko przelecimy. Ja pamiętam, moim marzeniem zawsze było mieć ten strój SWAT-a i tak dalej, jak jeszcze w to grałem. No, tak to kiedyś wyglądało. Takie po prostu zwykłe, proste budynki. Żadnych, wiecie, magicznych rzeczy i tak dalej. Wiecie, żadnych takich gówien, badziew po prostu. I też ten limit. Nie można było lecieć wyżej, bo ja nie mogę lecieć wyżej. Klikam E i się nic nie dzieje. No, mówiłem, że tego tutaj na górce nie było. I ogólnie tych tutaj rzeczy nie było. No faktycznie to więzienie się różni troszeczkę od tamtego wcześniejszego więzienia, które miałem. Kurde, no i to są wspomnienia. Czy ta mapa wyglądała, mi się wydaje, jeszcze ciutkę inaczej, ale bardziej mi ta mapa jednak przypomina taką, wiecie, Legacy Edition. Okej, fajnie. Okej. Work at the Pizza Place. Pamiętam, to była taka jedna z gier, którą potrafiłem przegrać dosłownie cały dzień. Bardzo ciekawy dobór muzyczny. Ja zawsze byłem kukiem. No i tu ludzie nie ogarniają. I to jest jedna z tych wielu gier, którą faktycznie pamiętam. Kurde, w którą faktycznie potrafiłem przegrać trochę. Na pierwszy rzut oka ta gra aż tak się nie zmieniła, jak mi się wydawało na początku. To było piękne. No czy mi naprawdę...
Nie wiecie co, chyba idę router zrestartować. Dobra, zrestartowano szybko router. Chwileczkę straciłem na to czasu. Ale router jest na szczęście zrestartowany i jest dobrze. Okej, następna posada, jaką lubiłem. Co tu się dzieje? Następna posada, jaką bardzo lubiłem, był Pizza Boxer. Uznawałem tą pracę za naprawdę fajną. E, babo, wywalaj mi stąd. Wywalaj mi stąd, ja tu pracuję. Sio, idź sobie tam dostarczać czy coś. No, co ona robi? Ej, wypadł stąd. Co za... Ale ja kurde porobię teraz, patrz na to. O! Ja tu jestem 5, nawet mniej, ja tu jestem minutę, już jestem Employee of the Day. Omg, patrzcie na to, jestem Employee of the Day. Ja za cały czas zapominam o tym zasranym nożu. Ale dobrze, że go można po prostu sobie trzymać, a nie, że go trzeba wyjąć, pociąć i schować. Ja pamiętam, kiedyś było coś takiego, że można było sobie wyłożyć, w sensie, że i tak sobie wykładałem kartony, ale patrz, że po prostu wyłożyłem, przypadkowo mi się zamknął i mogłem sobie go otworzyć jeszcze raz, a tak to on teraz znika po prostu. To jest gówno. Ciekawe, ile zamówień tutaj czeka. Pizza sobie jedzie na taśmie, ja po prostu wyciągam, kładę na pudło i ciśnie. Co z tego, że tak nie jest w prawdziwym życiu? Przynajmniej podejrzewam, że tak nie jest. Naprawdę teraz ta gra mi się nudzi po 10 minutach, ale jako dziecko byłbym w stanie tu przesiedzieć parę godzin nawet. Okej, na pewno nie pracujemy jako do... Chociaż dobra, no wezmę tam, nie wiem... Dwie pizze powiedzmy sobie dostarczymy je. Zobaczymy, czy może coś z dostawą się tutaj zmieniło. Ja mam dwupiętrowy dom? To jest mój dom? To jest jedyny chyba, to jest trzypiętrowy. Jo, to jest jedyny piętro w okolicy. To jest mój dom. Czemu on tak wygląda? Czemu jestem łysy? Jak to? Co? Oj. No dzięki. I czemu jestem... <laughs> Ja mam tą śmieszną czapeczkę, ale jestem łysy pod tym. Co to jest? Skrzyneczka. A, jak ktoś sobie kupi coiny, to ja dostaję za to prezent. Okej, a czekaj, czy to tak samo działa na to? Powiedzmy, żebym sobie kupił, nie wiem, to. Buy. A, to chyba na mnie nie działa. Mam dwa lajki tu. A jakaś baba do mnie dostarcza. <gasps> To ja! Ej, to jestem ja! I czemu jestem... <laughs> Coś czuję, że chyba po tym odcinku będzie po prostu no life'ienie w tą gierkę, aby <laughs> coś mieć na tym drugim piętrze. Okej, no to nie musiałem wracać jako dostawa, bo ktoś po prostu dostarczył, ale Jezu, okej, teraz mam czapkę. Ale wszedłem tutaj do domu, to mi ta czapka zniknęła. Teraz już ją mam, ale ona mi zniknęła <laughs> wcześniej. To wyglądało tak komicznie. Tak wiecie, to czoło, to kurde, tak, że tak glaca, tak wiesz, błyszczała, jakby ona była polerowana woskiem czy coś takiego. <laughs> Komuś wypadł ser. Ja dowiozę ten ser.
I tym pięknym zachodem słońca w tej grze, który chyba tutaj jest cały czas, przechodzimy już do trzeciej i ostatniej gry w tym odcinku. Coś takiego chyba. O, jest! Okej, generalnie to była... Dobra, classic, normal. O. To była generalnie taka gierka, już widzę, że to menu się zmieniło, bo kiedyś był po prostu jeden tryb. Ale to była gierka, nie wiem, czy szczerze ktoś ją kojarzy z dzieciństwem, ale ja tak. Szukałem sobie takiej typowej gry, takiej wiecie, łatwej strzelanki, nie z innymi, tylko właśnie z takimi NPC-tami, bo, że tak twierdzę, jestem drewnem, jeżeli chodzi o strzelanki. I znalazłem sobie tą gierkę. I tu widzę się... O! Teraz zamiast... O! Ej, dobra, fajnie, że to wystarczy teraz po prostu... Można E naciskać, dobra, super. Czuję się niebezpiecznie, bo nie mam żadnej broni. Ale jeżeli się nic nie pozmieniało, właśnie, tutaj powinna być amunicja. A nie mam sobie co zreloadować. Mam kole. O kurde, to jest ta OG cola. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Słuchajcie. Wow, ej, super. <laughs> Ej, fajnie. Okej, tam była jedna broń, ale tam się boję wchodzić osobiście. Co to? A nie, dobra, to ten smarkacz. Dosłownie, bo on smarka na nas. Czekaj, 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 to było tu chyba, nie? Zamknę się, okej, git, udało się. Tu też się zamknę dla bezpieczeństwa. I jeżeli dobrze pamiętam... Tam! Chłopie! To tutaj, o, o, o. O nie, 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 nie. Jestem jakiś powalony. <laughs> Jak ja biegnę! O nie, ten smarkacz tu jest! Dosłownie smarkacz, patrzcie, on smarka na nas. Nie chcę do niego podejść, bo zginę. Ale... Bo te jego smarki są jakieś takie, wiecie, napakowane chemią. Patrzcie, on smarka. O, widzicie? No nie, no nie, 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 no nie, no ty chyba nie mówisz poważnie, że ty tu jesteś. Dobra, dobra, spokojnie. Teraz tak. Okej, dobra. I tu była broń. Moja ulubiona, bo to była jedyna broń, której znałem lokalizację. Dobra, nie ma go. Ja pamiętam, ja nie potrzebowałem niczego innego do szczęścia. Mi ta broń w zupełności starczyła, żeby zabić wszystkie entities, jakie tu istnieją. Nara, smarkacz. Tu był Slenderman, jeżeli się nie mylę. 436 tych zabiłem. Ja jestem na trzecim miejscu tutaj. Do not open this door. A ja otworzę. Jest ten Slenderman? Jest, już go nie ma zresztą. O, tu też jest broń. O proszę, no to się czegoś nauczyłem w końcu o tej grze. Z tego co pamiętam... Wow! Dobra, to jest gracz. Jezu, ja myślałem, że to jest... Jezus. Jak mnie wystraszył tym swoim zielonym kolorem. Kolego. Dobra, tego nie widziałem Entity. Tego nie było chyba.
On kolcami strzela, dobrze, że ja nie byłem blisko, bo on by mnie jeszcze zadźgał. Na tym świecie, zostaw mnie. Tak naprawdę na tym świecie może być tylko, może być zero entities tak naprawdę, zero ich się może pojawiać, ale to gracze są odpowiedzialni za uwolnienie ich, że tak powiem. Kurde, lubię tak cofać do takiej tradycji. Kurde, w tej grze tak fajnie się strzela, po prostu tak naprawdę jak mam tą broń, bo tą aż tak dobrze już by nie było, no. Smark. O kurde, tu już drugi jest. Co to było? Dużo to jest entities i na pewno je jakoś można uwolnić. Co to jest? O. Jak ja mam? Czy jakby tu parkour trzeba robić? Czy to jakoś tu pole... Nie, dobra, spróbujemy zrobić parkour. Nie wejdzie mi to na pewno. O kurde. Aha, dobra. To wystarczy przeskoczyć, o tak. Tylko po prostu wypadałoby nie trafić na żadnego Prze nie wskoczę, jestem o drewnem. Kiedy ostatnio parkour na Robloxie robiłem? I mamy kolej... Jezus! Okej. Ten entity mnie troszeczkę wystraszył. Armory, kolejne armory. Uuu. Ale kurde, tych broni... O, to można wziąć. Armor! Ej, fajnie, że się HP regeneruje. Dobra. Oj, oj, amunicji nie mam. Spadła ode mnie. Czemu to nie ginie? Dlaczego to nie ginie? Dobra, to coś jest jakieś posrane i jakiś kolejny robocik śmieszny na mnie poszedł i wybuchnął teraz właśnie, beka trochę. Eee! Chciałem zrobić komentarz na temat mojej maski, a ja wyglądam jak Darth Vader, kurde. Wiem, że pewnie nie wyglądam na Darth Vadera dla tych, którzy oglądali Gwiezdne Wojny, ale no wiecie, o co chodzi. Dla mnie tak troszeczkę wygląda, tą maską przynajmniej tak trochę. Nie zamykajcie się, no nie zamykajcie się. Przecież trzeba wpuszczać kolegów. Są koledzy, spokojnie. I dlaczego ja zastrzelić nie mogę? Tamtego mogę. Ale tej nie mogę. No ile ja jej kul wpakowałem? Czy ona jest... Czy ona jest A, ona jest chyba przyjazna. Babcia, babuszka! Jeżeli będziecie chcieli grani na moim kanale, dajcie mi znać. Babuszka. Babuszka! Tym przykrym akcentem, tym przykrym posągiem babuszki, który właśnie się zdespawnił na naszych oczach. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka. Był to troszeczkę eksperymentalny, że tak stwierdzę, odcinek z Robloxa. Nie spodziewałem się, że nagram Robloxa, ale ze względu na to, że nie mam pomysłu, no to po prostu poszło na to, spadł. Oj, oj, ja nie mam... Okej, mam nadzieję, że nikt mnie nie zaatakuje podczas tego pożegnania. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie tego odcineczka. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeżeli chcecie więcej takich filmów, albo macie pomysł przynajmniej na jakieś filmy, Właśnie, że tak twierdzę, w takim stylu, to możecie mi dać znać w komentarzach. Komentarze takie, wiecie, najciekawsze pod serduszko i po prostu znajdziecie się w następnym odcinku. A wam już serdecznie dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobało. I znowu ten gościu do mnie biegnie. I widzimy się już w następnym odcineczku. Siemanko!